Hej wszystkim! Tydzień temu na moim kanale mogliście zobaczyć odcinek z serii Back to School z ozdabianiem tych właśnie zeszytów i po komentarzach i odpowiedziach na moim Instagramie zauważyłam, że chcecie również zobaczyć, jak ozdabiam i przygotowuję pierwsze strony. Powiem Wam, że ja bardziej lubię właśnie ozdabiać okładki, a pierwszych stron tak nie za bardzo, ale myślę, że mogę przystać na Wasze propozycje i stworzyć odcinek uzupełniający do tych zeszytów, które widzieliście właśnie tydzień temu. I wiem, że może być to bardziej uniwersalne, dlatego że wielu z Was kupuje po prostu gotowe zeszyty i nie ozdabia okładek, a raczej zajmuje się środkiem. A jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to zostawiam Wam tutaj w rogu kartę, możecie kliknąć i Was tam przeniesie. No a myślę, że już nie będę przedłużać i możemy przejść do pierwszych stron zeszytów. Myślę, że będziemy szli po kolei, tak jak robiliśmy to właśnie tydzień temu, więc zaczniemy od polskiego i zobaczcie, no niestety mam tutaj zeszyt w kratkę. Nie mogłam znaleźć tego typu zeszytu w linię. No niestety, właśnie nie wiem dlaczego. W ogóle pod poprzednim odcinkiem pytaliście mnie, z jakiego sklepu, w jakim sklepie kupiłam te zeszyty i były one w Carrefourze, był tam dość duży wybór kolorystyczny, a rok temu kupowałam je jeszcze w Biedronce. Okej, to przejdźmy teraz do motywu, jaki robię na tej pierwszej stronie. Pamiętajcie, że możecie wszystko interpretować na własny sposób. Ja wykorzystuję tutaj krzyżówkę. Stworzyłam ją własnoręcznie, wszystko powymyślałam i jedyne co, to bardzo pomogła mi jedna strona, gdzie były hasła i te takie definicje, żeby przypasować pod dany wyraz, który wymyśliłam, jakąś definicję. Chyba było coś takiego jak krzyżówki jeden, dwa, trzy. Mam nadzieję, że dobrze to pamiętam. Na górze umieściłam tę krzyżówkę, na dole mam hasła i stwierdziłam, że dobrym pomysłem będzie dopisanie tych odpowiedzi z tyłu. I jak widzicie, moim hasłem jest tutaj język polski, ja już to wszystko wypisałam, żeby, żebym wiedziała po prostu, jaki jest to zeszyt, ale możecie również na przykład zrobić coś takiego, że imię i nazwisko będzie w tym haśle całym. I na przykład kiedy nauczyciel zabierze Wam zeszyt, to będzie musiał rozwiązać krzyżówkę i zgadnąć, czyj to zeszyt. A nie, no dobra, nie róbcie tak, podpiszcie swoje zeszyty normalnie. Ale wydaje mi się, że jest to naprawdę fajny pomysł, bo zarówno wasza jakaś koleżanka z ławki czy kolega może Wam rozwiązać krzyżówkę, albo właśnie pan czy pani od polskiego, zabierając zeszyt, może również spróbować to rozwiązać.
Kolejnym przedmiotem jest matematyka i tutaj będzie już mniej skomplikowany motyw, po tym, gdzie trzeba było się trochę narysować ze krzyżówką. Pomyślałam, że przykleję sobie po prostu jakiś kolor papieru i u mnie jest to czarny, żeby trochę imitowało tablicę, no bo na tablicy dużo się pisze tych wszystkich działań, jakichś funkcji, wiecie, tego wszystkiego. I matematykę wypisałam tutaj na środku białym pisakiem akrylowym, ty, tym, które używałam właśnie do okładek i na dole również się podpisałam. Ja tutaj tak robiłam to prowizorycznie, wiecie, możecie tutaj wpisać swoje imię i nazwisko i klasę, a nie wcale moje. No i od Y wychodzi taka trochę właśnie imitacja czegoś funkcyjnego, jakiegoś pierwiastka, czegoś w stylu matematyki. Natomiast dookoła jeszcze dorobiłam takie jakby ramki, rysując odręcznie, żeby nie było tak idealnie prosto. Tu generalnie można to w sumie ozdobić po swojemu. Ja chciałam, żeby było w klimacie tablicy szkolnej. Przyszła pora na język angielski i tutaj dopasowałam sobie odpowiednio do mojej okładki, którą wcześniej robiłam, która była interpretacją pogody w Wielkiej Brytanii, czyli wiecie, no deszcz i te sprawy. W ogóle naprawdę bardzo mi się podoba ta okładka, uwielbiam tę taśmę. No i w sumie też, jeżeli nie macie jakiegoś pomysłu, to to, co mamy na okładce, można po prostu przenieść sobie na pierwszą stronę i zrobić albo okładkę, albo pierwszą stronę w takim stylu. Tutaj wyrysowuję sobie chmury w jednym miejscu, w jednej linii, tak aby były obok siebie i no po prostu nachodziły na siebie. Od tego będą wisieć literki, które dają nam angielski. Dodatkowo jeszcze kolorowym pisakiem dorobiłam kreskami niebo, tak wyżej. Tutaj niżej już nie robiłam tego, żeby po prostu było w miarę przejrzyście. Natomiast na samym dole się podpisałam, tak żeby zawsze było wiadomo, czyj to zeszyt. I tak jak mówiłam, jeżeli macie jakiś inny język, któregoś innego się uczycie, no to zawsze możecie jakoś tam przekształcić właśnie na napis, nie wiem, niemiecki, rosyjski czy coś w tym stylu. I u mnie została niebieska kolorystyka. Przyszła pora na geografię. Mamy ją zachowaną w takim zielonym stylu i myślałam trochę o poziomicach, ale stwierdziłam, że fajnie będzie zrobienie tutaj takiej pierwszej strony bardziej ilustracyjnej i przedstawienie jakby przekroju, ale nie do końca, wiecie, takiego technicznego czy coś, tylko właśnie bardziej ilustracyjne, artystyczne.
I w cudzysłowie wycięłam sobie taki fragment ziemi, gdzie na bokach będę podpisywać to geografią i swoim imieniem i nazwiskiem. I żeby ten klocek nie był takim klockiem, to dorysowałam również do niego dosyć duże drzewo, aby nam ten cały rysunek jakoś zrównoważyło. Dodałam też dwa odcienie zielonego właśnie tymi wodnymi pisakami. Pamiętajcie, żeby używać do tego wodnych pisaków, bo alkoholowe nam mogą przebić, wiecie, typu Sharpie czy promarkery, więc lepiej jest tutaj używać tych wodnych. Ja mam akurat Pitt Artist Pen z Faber-Castell, ale pamiętajcie, że zawsze wszystko, czego używam, mam wypisane na dole w opisie, więc zawsze możecie to sobie sprawdzić. A co do pierwszej strony, wydaje mi się, że naprawdę fajnie to wygląda. Z chemią jest tak, że ja bardzo lubię robić te probówki i wydobywające się z nich jakieś dymy czy substancje, wiecie, ciecze, coś w ten deseń. I coś mi świta, że chyba kiedyś robiłam coś w miarę podobnego na okładce z chemii, tylko były to takie bardziej kolorowe dymy, no ale dobra. Wybrałam sobie kartkę z bloku rysunkowego w kolorze takiej ładnej zieleni, żeby nam pasowała również do okładki. I wycięłam sobie właśnie ten dym, który jest umieszczony na samej górze tej strony i probówkę, z której ten dym będzie się wydobywać. Na tym dymie na górze napisałam tak trochę bardziej kaligraficznie pisakiem do kaligrafii nazwę chemia, natomiast na probówce no tutaj musiałam wpisać imię, nazwisko i klasę, bo idealnie mi tutaj pasowało i w ten sposób wydobywa się ze mnie chemia. Oczywiście pododawałam sobie także jakieś tam małe szczególiki w postaci bąbelków i tej substancji. Następnym przedmiotem do udekorowania jest fizyka. Na samym początku miałam pomysł, aby zrobić tam planety, jednakże po moich małych projektach przed przystąpieniem do takiego normalnego rysowania stwierdziłam, że fajniej będą tu jednak pasować takie duże gwiazdy, także rozplanowuję sobie te gwiazdy, gdzie ma być napis fizyka, czyli ma być ich sześć. I znowu są tak nierównomiernie rozłożone, jak to było na okładce, że wiecie, grawitacja i te sprawy. A dookoła ciągnie się taka, można by to nazwać drogą mleczną, ale niekoniecznie, no coś takiego, co może wzbudzać pewne podejrzenia, bo może być to jakaś macka istoty pozaziemskiej, no nie wiem, to można naprawdę interpretować w różny sposób.
I ona ciągnie się po prostu przez całą tę stronę, nad, pod gwiazdami i na samym dole również mam swój podpis, a te gwiazdy wypełniłam błękitnym kolorem. Tak samo zrobiłam z tłem pod moim podpisem, możemy tutaj również dodać swoją klasę. I na sam koniec jeszcze podorysowywałam takie malutkie gwiazdeczki. Przechodzimy do historii i tutaj będzie taka trochę na czasie i bardziej trzy D. Dlatego, że wybrałam sobie dwa kolory, które już wykorzystywa-, wykorzystywałam wcześniej, czyli czarny i zielony. Dlatego, że okładkę mam zieloną, więc będzie ona w tej samej kolorystyce. Natomiast to, co jest pod spodem, to idealnie po prostu tutaj pasuje kolor czarny. Wycinam sobie taki prostokącik, ale od razu na dole robię spływającą substancję, trochę przypominającą jakiś smar, na której będzie napis dwa tysiące dwudziesty. Chyba dużo z Was się ze mną zgodzi, że ten rok jest jakiś dziwny, no niekoniecznie zbyt dobry dla nas, jest to takie trochę inne przeżycie, więc ten rok na pewno zapadnie na kartach historii, a po raz pierwszy będzie w naszym zeszycie, więc jeżeli otworzymy ten zielony papier, gdzie jest napis historia, trochę taka popękana i tutaj również jest nasz podpis, no to w środku mamy taki spływający napis dwa tysiące dwudziesty, no i wszyscy w sumie wiedzą, o co chodzi. I już ostatni zeszyt na dzisiaj będzie od biologii, mój ulubiony żółty kolor z tych wszystkich zeszytów. I znowu, aby pasowało mi do okładki, narysowałam tutaj kwiat w doniczce, gdzie na samej górze będę mieć napis biologia, za tym kwiatem, żeby ładnie się to wpasowało. I tak jak Wam, y, opisywałam w poprzednim odcinku, te kwiaty na początku przypominają trochę stokrotki, więc tutaj również właśnie starałam się coś bardzo podobnego zrobić, natomiast dodałam również dwa takie liście odstające, żeby móc się podpisać na nich, z jednej strony imię, z drugiej nazwisko, natomiast na donicy, no, klasę. Tylko tak, wiecie, że ja nie chodzę do szkoły, <laughs> więc to jest znowu taka imitacja, podróbka. Żeby dodać tutaj jeszcze jakiegoś charakteru, to wzięłam sobie bardzo ładny odcień zielonego, taki delikatnie miętowy. W sumie ten, którym pisałam napis biologia i pokolorowałam nim doniczkę. Dołożyłam również trochę żółtego na sam środek kwiatka i jeszcze bardziej wybiłam ten napis poprzez czarne kreski.
Okej, i w tym odcinku to już by było na tyle i standardowo zadam Wam pytanie, czy Wy ozdabiacie swoje pierwsze strony w zeszytach, czy raczej zaczynacie od lekcji, tematu, czy czegokolwiek tam się teraz pisze. A ja zapraszam Was także na mojego Instagrama i TikToka, gdzie dodaję też inne rysunki niż tutaj widzicie na YouTubie. A my widzimy się w kolejnym odcinku w środę o piętnastej i w sobotę o dziewiątej, więc do zobaczenia i pa!